Ej, ja jestem Red, to jest KSW Oko w Oko. Ze mną po prawej Norman Parke. Norman Parke, nice to meet you.
Nice to meet you.
I po lewej stronie najprzystojniejszy Borys Mańkowski.
Siemano.
Bardzo mi miło, że wpadliście. Hey guys, bo Borys wiem, że rozumie trochę po angielsku. I'm the fattest, I'm the biggest, so please be nice, because you don't want any none of me.
Jestem największy, najgrubszy, bądźcie mili.
Nie martw się.
You don't want any none of me. I WWE, like Hulk Hogan. Jaka!
Dobrze o tym wiemy.
No, o to mi chodziło. So it's jungle rules here. I'm the boss. Norman, first question. I like your socks.
To będą prawa dżungli.
I see some skeletons. Why you have socks here?
Podobają mi się twoje skarpetki, widzę szkieletora tam.
This is a <laughs> game I play, Call of Duty.
Dlaczego masz takie skarpetki?
So my son's mum bought me them for Christmas, so I thought I should wear them because I play this game.
Dope.
So yep, that's it really.
Dużo gram w Counter-Strike'a, dlatego mam takie skarpetki, dostałem je od mamy mojego syna.
Do you like them?
Bardzo mi się podobają.
Like your shirt a little bit, you know?
No, but no, but I'm real with you.
Twoja koszula też mi się bardzo podoba.
Yeah.
You like my shirt?
I like it, yeah.
Because if you don't like it, I call my wife, and that's
Bardzo mi się podoba. Bo jak ci się nie
I
a problem.
podoba, to jest problem, bo moja żona zrobiła
could wear this out to my walkout against Boris, so
All right.
tą koszulę.
I think it would match pretty well.
Thank you very much.
Victory shirt, victory shirt.
To jest koszula zwycięzcy.
If Borys, też jesteś w skarpetkach. On ma szkielety, ty masz jakby lizaki, czy nie wiem, co to są, drzewka?
Powiem ci szczerze, że sam nie wiem w sumie do końca, co to jest.
To jest lodzik. Nie, to nie jest lodzik.
Nie, no to na pewno nie jest lodzik i na pewno nie ten, o którym ty myślisz. To zdecydowanie nie jest ten. Takich skarpetek patologicznych jeszcze nie mam, aczkolwiek kiedyś może takie sobie sprawię, jak będę chciał ześwirować już na maksa, tak jak ty. A założyłem je dlatego, że zobaczyłem Normana, który siedzi tutaj w skarpetkach wychillowany, to stwierdziłem, że też się wychilluję i też sobie założę skarpeteczki, w tym takie, jakie mam. A jeśli chodzi o twoją koszulkę, to Norman powiedział, że tylko just a little bit, a według mnie jest zajebista po prostu. I nie wiem, jak to wygląda u Normana ze sponsorami, bo chyba nie wiem. Nie masz sponsorów, Norman, że chcesz założyć tą koszulkę, czy co?
Did you understand or not? Boris is asking if you got sponsor, because if you got sponsor, you cannot wear my t-shirt.
Nah, maybe Pitbull will pay me a little bit more money and they could sponsor me, but it's all good. I can wear my own shirt.
Jeśli Pitbull zapłaciłby mi trochę więcej, to pewnie zostaliby moim sponsorem.
But you know, I think you'll end up sponsoring me after this fight.
No, Pitbull, you can watch at my Pitbull, możecie zobaczyć na t-shirt mojej żony i zróbcie takie po prostu i zarobicie więcej hajsu.
Myślę, że na pewno nim zostaną po tej walce.
<laughs> Tak myślałem, że jak wy macie skarpetki, maybe I'll put out my pants and I will be just on underwear.
To jest dobra decyzja, zrób to.
Nie no, żartuję, kurde.
Not a good idea.
Ehe.
No, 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 nie chcecie zobaczyć King Kongowe jaja, kurwa, no.
No ty jesteś szefem, słyszałem, także szef siedzi w gaciach w chacie, nie? Czujesz się jak u siebie w chacie?
Jungle rules, King Kong balls, kurwa, wiesz, o co chodzi, kurde.
No.
Jeśli masz być, zawsze mi kolega w Nowym Jorku mówił, if you gotta be a monkey, be a motherfucking gorilla.
Yeah.
Rozumiem, więc King Kong balls, kurwa.
Jeśli masz być małpą, bądź gorylem.
Dobra, guys, I'm happy that the vibes are real, the vibes are good.
Tak mówił mój kolega w Nowym Jorku. Mamy całkiem przyjemną atmosferę, jest całkiem miło.
I'm very happy about that, but I need to know the genesis.
Bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy, ale chciałbym poznać
Norman, what is the genesis of the hatred or the bad vibrations between you guys?
przyczynę tej nienawiści i złych emocji, które są między wami.
I <clears throat> actually personally got no problem with Boris.
Szczerze mówiąc, prywatnie nic do niego nie mam.
It's his boyfriend I've got problems with.
Mam problem z jego chłopakiem.
You know, <clears throat> that guy cheated 2 times against me.
Ten gość jest oszustem, dwa razy przeciwko mnie oszukiwał.
I know he tries to protect him, but I think he knows deep down that his boy had very, very trouble fighting me 2 times.
Wszyscy wiedzą, że tak naprawdę miał ogromne problemy w walkach ze mną.
So, he does these fouls against me for the belt.
Faulował mnie kilka razy
And I just protested to him after the fight.
i po prostu protestowałem przeciwko temu po ostatniej walce.
I just say, Boris, he poked in the eye, and I think he knows too. So he says, you're pussy, you're a bitch. So this is why I push him.
Borys wtedy brzydko o mnie mówił po zakończeniu walki na KSW 40 i
Yeah, but
A ja chciałbym
80%.
protestowałem przeciwko temu.
wtrącić.
Dobrze, słuchamy pana.
Bo właśnie Norman zawsze mówi, na przykład, że nazwałem go Pussy, czy kimś tam, no, kogo nazwałem, wtedy podczas tego wszystkiego, a wcale tak nie było. Ogólnie domyślam się, że mógł usłyszeć różne rzeczy i teraz nawet jestem w stanie to zrozumieć pod względem takim, że była tam wyjątkowo dużo adrenalina, dużo się działo i tak dalej, no toczył walkę, ta? Czyli był w wyjątkowej sytuacji i generalnie ja zawsze patrzę szeroko na świat, szeroko na zachowania różnych ludzi i dużo ludzi myśli, że ja czuję do Normana nienawiść przez to, że mnie popchnął. Ale szczerze nie. Bo generalnie jestem w stanie zrozumieć takie zachowanie podczas całych tych wszystkich emocji, tej całej adrenaliny. I tak naprawdę jedyne, czego nie lubię, to takie zachowanie właśnie prywatne, kiedy on, powiedzmy, obraża mnie gdzieś w mediach, obraża moich kolegów i tak dalej. A nie nazwałem go cipą, tylko powiedziałem, użyłem znanego powiedzonka what the fuck Norman, why you do it? I tylko to powiedziałem, bo szczerze myślałem, że to Norman odpuścił walkę z powodu tego palca w oku, a miał 5 minut, a nie wiedziałem, że to lekarz przerwał walkę. Dopiero później się dowiedziałem, że lekarz przerwał walkę i generalnie teraz kumam to. Ale w natłoku tej całej adrenaliny i tych emocji powiedziałem nie, że jest bo tak go nie nazwałem, tylko powiedziałem to, co powiedziałem. I generalnie tak to wszystko wyglądało i to jest prawda. A Norman lubi podkręcać atmosferę, dlatego to powiedział. Tak samo jak z transwestytami w Tajlandii. Nie z transwestytami, sorry, tylko z tym, że Gamer uciekał przed Normanem, gdzie nie wiem, czy Norman w ogóle był w Tajlandii kiedykolwiek.
Do you been in Thailand?
What?
Have you ever been in Thailand?
Never, no.
No
We can go
Czy byłeś kiedykolwiek w
właśnie.
together.
Tajlandii?
Never, nah, nah.
No to jak mógł uciekać Gamer przed nim w Tajlandii?
You know, he say, no, I just heard from some friends.
Ja tylko to usłyszałem od moich kolegów.
Some friends tell me, little stories about him and Boris.
Opowiadali mi pewne opowieści o Borysie i Gamerze.
No właśnie ja nie słucham nigdy od pobocznych ludzi, tylko słucham zawsze ludzi, którzy mają do powiedzenia coś mi.
But it don't matter.
To nie ma znaczenia.
Generally, what I'm saying now, do Normana, what I'm saying and what I'm hearing of you, both of guys, is that there is no fucking hatred between you guys.
Wydaje mi się, że to w takim razie jednak nie ma między wami nienawiści.
I mean, he's a little bit angry about your posts. I mean, on social media, and that's
On
The truth
it.
jest trochę zły na twoje posty w social media, ale to wszystko prawda.
hurts, that's why. Truth hurts. That's why he's angry, because it's the truth.
Prawda boli, dlatego jest zły.
I'm not going to lie.
But what truth?
Nie będę kłamał, to mówię prawdę.
What truth?
Everything I said, he likes some special supplements. He likes,
Wszystko, co mówię, jest prawdą. On lubi jakieś specjalne suplementy.
maybe I should do this too. You know, he likes to stick up for his boyfriend.
Me, I like.
But true, he thinks I was going to quit the fight.
Lubi stawać w obronie swojego chłopaka.
Mate, I don't quit in fights.
Myślał, że ja się poddałem w walce, a ja
Yeah, okay. Oh.
I don't quit in fights.
się nigdy nie poddaję.
His boy don't even hit hard. He hits like easy punch.
Jego chłopak nawet nie bije zbyt mocno.
But yeah, my face was marked up. But I was never hurt. His boy, on the other hand, was...
Nigdy nawet mnie nie zranił.
Yeah, but bro, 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 bro.
He did. He cheated. I don't care. He cheated. He fucking cheated.
Listen, listen.
He knows he cheated too.
On wie, że wtedy oszukiwał w tej walce.
Bro, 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 listen, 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 listen. Me, I'm okay. Of course, I'm half Croatian, half Polish. He's Polish, so I'm supposed to be on his side.
Ja jestem w połowie Chorwatem, w połowie Polakiem.
But guys, I'm in the middle.
On jest Polakiem. Powinienem być po jednej stronie, ale staram być się profesjonalny.
I'm trying to be professional. I'm a journalist.
Jestem pośrodku, jestem dziennikarzem.
All the problem that you are saying, Norman, for me, like 85 of them is about Gamrot. It's not about him.
Wszystkie problemy, o których ty mówisz, nie są o Borysie, tylko o Gamrocie.
And on Saturday, you are fighting against him.
Yep.
Czy to prawda?
Am I right?
Yep.
Ale z racji tego, że jestem od Gamera po prostu i wiadomo, że staję w obronie Gamera, no bo zawsze będę stał w obronie moich przyjaciół, no to dlatego Norman też mnie nie lubi i mnie obraża po prostu.
Tak, to prawda.
<laughs>
Yeah. I got, czy mogę, Borys, zadać pytanie po angielsku do was i odpowiesz też, bo i tak przetłumaczę?
Postaram się zrozumieć.
Nie, bardzo proste. Guys, I had a few days ago Pudzianowski here, Szymon Kolecki here, and I said as a fan of MMA that now in the MMA business, trash talking is a part of the business.
Po jednej stronie miałem tu kilka dni temu Pudziana, po drugiej Kołeckiego. Jako fan MMA i zauważyłem, że w MMA trash talking jest teraz częścią po prostu tego sportu.
And my question is, because even Pudzian and Szymon, they were like, "No, but we don't like it. We like to be like Juras.
Ale oni obaj tu kilka dni temu mówili, że niespecjalnie za tym przepadają.
We don't like to trash talk." And me, I was like, "Hey, I like, for example, Nate Diaz. Hey, he's a brilliant fighter and he's a killer as a trash talker."
Ja na przykład bardzo lubię Diaza i jest świetnym zawodnikiem, ale też świetnym trash talkerem.
What are your opinions about Trash talk before a fight?
Jakie są wasze opinie na temat trash talku przed walkami?
I will start with Boris. Jakie jest twoja opinia o trash talku przed fightami?
Znaczy powiem tak, wszystko zależy od tego, w jaki sposób to kto robi. Czy jest prawdziwy, czy nie jest prawdziwy i tak dalej. Generalnie wiadomo, że wszystko się zaczęło od tego, że Conor robi to w sposób po prostu zajebisty, bo on to robi bardzo dobrze. Gorzej, kiedy ktoś próbuje się wzorować na nim i robi to po prostu chujowo.
Jak Colby Covington.
No chociażby i generalnie to już nie jest ani fajne, ani nic. Wydaje mi się, że akurat Norman jest prawdziwy w tym, co robi i faktycznie jest taki, chociażby dowodem na to jest to, że to nie jest tylko tak, że jesteśmy przed kamerą i Norman przychodzi i mi pierdzieli te rzeczy, tylko poza kamerą też do mnie podchodzi i mi to mówi. Dlatego generalnie jestem prawdziwy i z racji tego chociażby to mi się nawet podoba, bo faktycznie jest, wydaje mi się, w tym wszystkim prawdziwy. Ja ogólnie, jeśli chodzi o trash talk, nie mogę tego zrobić, nigdy nie będę tego robił. Dlaczego? Ponieważ wyglądałoby to turbo sztucznie, gdybym nagle zaczął obrażać innych ludzi. Mało tego, nie jest to zgodne z tym, czym ja myślę, kim ja jestem. Ludzie odbierają mnie bardzo pozytywnie i całe moje życie jest bardzo pozytywne. To nie jest taka historia, że ja zacząłem trenować sporty walki na przykład, bo chciałem być mocny na ulicy, czy coś takiego, jakiś chuligan, coś w tym stylu. Nie, ja nie będę okłamywał. Ja się wychowywałem na moim anime Dragon Ball, prawda? Dobrze wiesz, o co chodzi.
Yes.
<laughs> Dokładnie tak.
Boom.
I generalnie to jest powód, dla którego zacząłem trenować. Moje życie to jest fantasy. Wzorowałem się zawsze na bohaterach pozytywnych i generalnie ja zawsze będę podchodził pozytywnie do wszystkiego. Jeżeli idę do walki, to idę z uśmiechem na twarzy, wychodzę z uśmiechem na twarzy, co by się tam nie wydarzyło. Po prostu. I ja wolałbym wypróbować swoją walkę w ten sposób, żeby były jaja. I generalnie mi to wychodzi. Bo patrząc na to, że ludzie gadają o moich walkach zawsze, a jeszcze nigdy nie było tak, że obrażałem swoich przeciwników, to po co mam to robić, skoro mogę to robić pod względem takim śmiesznym. A nie będę obrażał nigdy swojego przeciwnika, powiedzmy, że nie wiem, że jest do dupy zawodnikiem. Nie, inaczej, nigdy nie będę opisywał źle go jako zawodnika. Dlaczego? Bo on robi to, co ja. On to jest tak, jakbym siebie obrażał. On też zapierdala dwa razy dziennie na salę, wylewa poty, przeżywa naprawdę ciężkie chwile, dostanie nieraz nieraz wygra. Generalnie różnie to bywało. Zapewne jeżeli jest tak wysoko, to musiał przejść przez te całe czasy, które były na samym początku, czyli walczył za nic tak naprawdę. Walczył po to, żeby przeżyć, żeby mieć na chleb, tak naprawdę. I każdy z nas to przeżywał, kto jest u góry. To jak mogę obrazić potem innego zawodnika, że ty jesteś śmieciem, skoro przeżyłeś dokładnie to, co ja? Nie będę tego robił, bo jest to niezgodne. Nie, potem nie mógłbym spojrzeć sobie w lustro i tego nigdy nie zrobię.
Norman, what about trash talk?
<laughs> I think it's just,
I mean, but do you like it as a now, part of...
yeah, I like it. I like <clears throat> Diaz, Conor McGregor.
Tak, lubię ten sposób, tę energię, którą emituje McGregor, Diaz.
I like the way they got the vibe to it. But with me, it's a little bit different because I just be Honest, you know. It's not trash talking to me. I was just being honest with lots of things I said about him, about Gamrot.
Ale dla mnie to nie jest trash talk, po prostu jestem szczery. Mówię to, co myślę.
And <clears throat> it's a big part of the game, and a promotion like KSW is based around hype and big promotion, big drama. So I knew at some stage I was going to fight Boris because
To jest po prostu część tej gry. Każda duża organizacja, tak jak KSW, potrzebuje czegoś takiego.
I had this gist from him, like he think I was scared to fight him, but no one's scared to fight anyone here.
Dużych emocji, dramatów.
No one's scared to fight anyone here.
Nikt się tutaj nie boi swojego przeciwnika, każdy jest fighterem.
And promotion likes you to talk, and then if that helps you get what you want, what you deserve, so be it.
Ale promowanie walki pomaga ci
So that's what I'm in the game for, to get what I deserve. And if trash talking's a big part of that, that helps you get what you deserve, then so be it.
zarabiać więcej pieniędzy, zdobywać większe zainteresowanie i to jest po prostu część tej gry.
I know Boris is just a little bit crying a little bit with what I get paid for this fight. He thinks it's about him, but really it's about me, because I come into promotion, give his boy tough fight, and then I come to fight him, and then he thinks it's all because of him.
Wiem, że Borys trochę płakał na temat tego, ile pieniędzy dostanę za tę walkę.
No, I made it happen, and I got what I asked for, so, and I felt that that was deserved.
On twierdzi, że to dzięki niemu zarobię tyle pieniędzy, ale to tak naprawdę dzięki mnie. To ja chciałem tej walki i
So, and one way or another, if he thinks I'm just come for money, <laughs> he need to check himself, completely check himself, because I come to fight him.
zawdzięczam to tylko sobie. Nie przyjechałem tutaj tylko po pieniądze, niech on tak nie myśli, bo
Not one step back, forward pressure, good strong chin, strong heart, everything.
ja przyjeżdżam tutaj po wygraną, mam wielkie serce do walki, nie poddam się i
Don't quit. I won't quit in there no matter what. I'll keep coming till the very end. If I'm tired, I keep coming. If I'm hurt, I'll keep coming.
jeśli nawet będę zmęczony, i tak będę szedł na niego do przodu, bo przyjechałem tutaj po wygrane.
But I don't have quitter mentality.
Nie mam takiej mentalności jak
I never quit in there. Never. Unless I get knocked out or submitted. It's the only way you're going to get beat. But I'll never quit in there. So I'm going to stay on him. He thinks he's going to knock me out. <laughs> Man, he got 3 knockouts.
on myśli, że może mnie znokautować, nie ma na to szans.
I got 4 TKOs. So, like, how funny is it I got more TKOs than him?
Jak to jest, że on może mnie znokautować, jak to ja mam więcej nokautów na koncie?
So it's like, it's silly to even compare to that. But he grappler, wrestler, I'm grappler, wrestler, so maybe this fight be on the feet.
Myślę, że to jest nawet głupie porównywać nas do tego.
But
Myślę, że chociaż obaj jesteśmy grapplerami, ta walka może się stoczyć
I feel like I got advantage everywhere.
Okay, so it's good because you're going to my second question.
w stójce.
My two questions are, what are for you the weakest points of Boris and how you're gonna win the fight?
Jakie są najsłabsze strony Borysa i jak zamierzasz wygrać walkę?
Boris has got, <clears throat> he's strong grappler, strong guillotine choke, good for heel hooks. He likes heel hooks. And from what I've seen, he beat some good guys like, I
Borys ma niezłe gilotyny, ma
forget his name. He beat former tough champion.
niezłe skrętówki.
You know, what's his name? You know him, Boris?
Jaki?
Aslam Saidow?
No, Jesse Taylor.
Jesse Taylor.
He beat Jesse Taylor.
Jesse Taylor?
Yeah.
But Jesse Taylor don't fight him smart. Jesse Taylor fight crazy.
Borys wygrywał z kilkoma mocnymi zawodnikami, na przykład z Jessem Taylorem, ale
He fight him with his neck way up. He always fight the same. You know, every time. But yeah, he took Boris down, but Boris got him with choke.
Jesse nie zawalczył wtedy zbyt mądrze i dlatego przegrał.
You know. But I think Boris was surprised by catching him by But it's not going to happen with me because I keep fight standing.
Myślę, że sam Borys był wtedy zaskoczony, że tak go złapał w gilotynę.
<sighs> I can defend takedown, watch for his heel hooks, watch for his guillotine, let him come aggressive because he don't fight straight punches.
Ja potrafię walczyć w stójce, potrafię bronić obalenia, wiem, jak bronić się przed gilotyną.
He like wah, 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 <laughs> moves a lot. No need for all this movement.
Wiem, że Borys się sporo rusza, ale nie będę miał z tym problemu.
I don't think he needs to do this because I think he wastes energy against Soldic doing this. I think he did all this moving about, which he didn't have to.
Myślę, że przeciwko Soldiczowi było widać, że sposób, w jaki uderza, spowodowało, że szybko się wystrzelał.
And then Soldic is just a bigger, bigger physical person. And then he felt the power from Soldic. And then Soldic finished the fight. He couldn't take it no more. He couldn't go two more rounds because he quit in the fight.
Borys nie miał siły, był zmęczony i Soldic go skończył.
But it's all right.
Borys poddał się w tej walce po trzeciej rundzie.
It's fine to quit in the fight when you've had enough. You're totally exhausted, you have enough. It's fine. You know, it's not a bad thing. You go back, recuperate.
Nie ma nic w tym złego, no był zmęczony i się poddał.
So he's come back. It's a big fight for him to come. He thinks easier fight now. They don't have to fight Du Plessis. You know, he think I'm easier fight.
Yeah. Turkish, yeah.
Yeah. I like the way he thinks this. Keep him thinking about this. Like, I'm just there for money.
Jeśli on myśli, że jestem łatwiejszym przeciwnikiem niż Dricus, no to spoko, niech tak myśli.
I'm just there, easier match up for him. So I hope he keeps that frame of mind because I'm dangerous at this weight too.
Mam nadzieję, że będzie tak myślał, bo wtedy
Stronger at this weight.
Okay, so what's your prediction?
to jest łatwiejsza sytuacja dla mnie.
Tylko co mnie zawsze zastanawia,
Czekaj, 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 czekaj.
Prediction, no, prediction. In all honesty, you know, I don't know. You know, all my fights have been decision.
But if you got a bet.
If I put the bet on me just to beat him everywhere, like beat him on strike.
Yeah, but the finish.
Nah, I don't know if there's going to be a fight. I can't say that, you know, that'd be just stupid to say that, you know, because I fight a lot of fights decision.
Nie mogę powiedzieć, że ta walka skończy się przed czasem.
Fair enough, if I was knocking guys out left, right and centre, then I could predict like a lot more, but tough fight, I'm tough fight, but I think I'm better than I'm striking.
Jeśli nokautowałbym gości na lewo i prawo, to pewnie bym tak przewidział, ale ja nie mam takich umiejętności, jestem mocny w każdej płaszczyźnie, mam mocną głowę, mocne
I can defend takedown, I'm strong too, and, you know, got this and got this, like this plays in my favour.
Borys, to samo.
serce i w ten sposób zamierzam wygrać.
Słabe punkty Normana oraz jak myślisz, że wygrasz z Normanem?
może najpierw powiem właśnie o tych mocnych stronach Normana, właśnie z racji tego, że wygrywa głównie przez walki, przez decyzję. W sumie chyba ostatnie 10 walk, tak mi się wydaje, ale pewny nie jestem. A to na pewno ma to, co ma, czyli generalnie ma charakter, bo walczy do końca, co by się tam nie działo, idzie cały czas do przodu. A czyli na pewno ma mocną kondychę. Na pewno jest silny, pomimo tego, że nie wygląda, to jednak jest silny. <laughs> Także nie będę na pewno patrzył, że jest gdzieś tam, nie wiem, jestem większy, silniejszy czy coś w tym stylu. A jeśli chodzi o to, że się ucieszyłem, że Norman będzie słabszym przeciwnikiem czy coś, to nie wiem, chyba Norman sobie sam to wymyślił, bo nie powiedziałem nic takiego właśnie. Bo od razu właśnie uprzedzałem ludzi, tak naprawdę nawet wybraniałem Normana, <laughs> bo ludzie mówili, o, ale to będzie łatwa walka dla ciebie. Ja mówię, wy chyba nie wiecie, nie obejrzeliście historii tego gościa. Możecie go nie lubić, bo da się go nie lubić, wiadomo.
Ale spójrzcie na jego historię zawodniczą, jest doskonała ogólnie i wygrywając z Normanem tak naprawdę będę się czuł zajebiście, bo można powiedzieć, że te wszystkie jego zwycięstwa, które były na całym świecie, bo cały czas tak powtarzam, bo się bił na całym świecie i szanuję to, bo tu były oficjalnie generalnie, bo to jest naprawdę duża historia na temat jego walk. Można powiedzieć, że to tak jakbym też stoczył te walki, wygrywając z Normanem. Także naprawdę jestem zmobilizowany do tego, żeby walczyć, żeby dać z siebie wszystko i traktuję tą walkę naprawdę super serio.
Dobrze, a predykcja? Jak wygrasz? Jak to widzisz?
To jest ogólnie najgłupsze pytanie, jakie można zadać.
Wiem.
Bo teraz nikt tego nie powie. Bo każdy ma swój gameplan, każdy myśli o czymś tam, a wszyscy pytają, jaka jest taktyka na swojego przeciwnika.
Ja nie pytam o taktykę, pytam o zakończenie.
No to jak nie? I teraz chciałbym, żebym powiedział, znokautuję Normana w ten sposób i w ten sposób, bo fajnie się to sprzeda na Instagramie.
Nie. Chciałem tylko z ciekawości myśleć, jak wygrasz z Normanem.
Nie?
Nie zapytam o gameplan, Borys.
Tak jak Norman też wspomniał, że możliwe, że nawet nie planowałem tego z Jessim Taylorem, na przykład gilotyny, to generalnie dużo miałem walk takich, że czegoś nie planowałem, bo czasami wchodzą po prostu w nawyki i ja tak naprawdę nie wiem, jak wygram. Ale zrobię wszystko, żeby wygrać, po prostu. Jeżeli Norman zrobi dany błąd, to go wykorzystam i wygram. Po prostu. I zależy wszystko od tego, czy da się złapać na moją jakąś pułapkę, czy też nie. Jeżeli nie, to będzie to decyzja. Jeżeli tak, to będzie to wygrana przed czasem. Ale jakim czasem, nie wiem. Jestem tak wszechstronny, w sumie mam tyle technik kończących, że nie wiem, jest wachlarz tego.
Norman, I'm listening to both of you guys. Maybe I said it twice, but I really don't feel any hatred, any nothing. You are saying that your trash, it's not trash talk, it's just real.
Słucham was obu i wcale nie czuję jakiejś specjalnej nienawiści między wami.
One thing I can defend Boris is that he's not, he doesn't have a boyfriend. I'm sure of that.
Jestem tylko pewien, że Borys na pewno nie ma chłopaka.
Trust me about that. Trust me, look into my eyes.
Uwierz mi, popatrz na mnie.
Trust me about that. He got no girlfriend.
Them guys sleep in bed together.
No ale przecież oni
Hey, when
<laughs> A ty spytaj go, czy nigdy nie spał z kumplem gdzieś tam.
spali w jednym łóżku.
you did you never slept drunk somewhere in a bed with a friend after a party?
Nigdy?
But they weren't drunk.
Czy nigdy ty nie spałeś z jakimś kolegą?
<laughs>
Nie byłeś pijany?
No ale oni nie byli pijani.
No, nie, nie byłem. Ale inaczej, nie mieliśmy hajsu, chcieliśmy zaoszczędzić, spaliśmy w jednym łóżku. Tak, nieraz spałem ze swoim kumplem w łóżku i co z tego?
No, but me, for example, yeah, I had this group, I told you, rap group with my friend, and sometimes we were in shitty places, and we had like a big, big bed with big one bed, and
<laughs>
Ja też jako raper mogę powiedzieć, że też kilka razy spałem z kolegami w jednym łóżku.
yeah, and I was sleeping with my friend, but he has his wife, I got my wife, you see, bling, bling. That's, <laughs> you know how you call that?
A mam żonę przecież, popatrz, mam GPS od żony.
GPS. When you're married, it's GPS. For real. But no, but say, I'm here. Maybe it's because I'm I'm like, you're afraid of me maybe, but hey, you seem like after the fight you can go drink a beer together, whatever.
Wyglądacie tak, jakbyście po walce mogli iść na piwo.
I can come with you guys.
I was thinking about something else.
About what?
<laughs> Maybe Boris might answer that.
Ja myślałem o czymś innym.
<laughs> No właśnie, i tu chciałbym nawiązać też do jednej rzeczy. Generalnie do Normana nigdy nic nie miałem przed pierwszą walką z Gamerem, ale później się wydarzyło coś, poszedł z chłopakami, udawał kumpla, a na drugi dzień, po tym jak właśnie z nimi spędził wieczór, gdzieś tam coś pisał właśnie na Instagramie. Było?
True, yeah.
Tak, to prawda.
No właśnie, i tak się nie robi.
True, yeah, true.
I tak się nie robi. Bo ja na przykład, cokolwiek by się nie wydarzyło, to zostawiamy to dla siebie.
True. It's just business, you know. It's just business, so
Ale to jest tylko biznes.
Okay, guys, so will you go after a very nice fight?
To jest tylko biznes.
Because I'm sure it's going to be a crazy nice fight. Will you go have a pint of beer together or no?
I buy
Czy po walce pójdziecie na piwo albo
Or play Call of Duty?
Boris loser beer, no problem.
pogracie w Call of Duty?
You know, I buy him loser beer and I say, you know, good luck in your career, you know. Boris beats me, fair and square.
Przegranemu Borysowi kupię piwo.
Boris, I said before, if any man beats me fair and square, I come up and shake your hand and say, congratulations, I wish you the best in your future, okay?
Jeśli on mnie pokona sprawiedliwie, to też uścisnę mu rękę.
But if you play dirty games against me, like poking and doing this stuff, it's not going to happen.
Ale jeśli będzie oszukiwał, wkładał palce w oczy albo robił inne krzywe akcje,
I'm going to keep talking and talking and talking. He knows Gamrot did this thing. He knows, you know, he's sticking up for him. But I know deep down, he knows gamers should not be champion, you know.
wtedy będzie inaczej. On wie, że Gamer nie powinien być mistrzem, bo w każdym innym miejscu, gdzie jeśli by ze mną walczył, to by przegrał po tych swoich faulach.
Because if we fight anywhere else, that belt is mine. You know, he knows this too. But yeah, I said I'll buy him loser's drink after because I don't give a fuck, you know. I got nothing.
I can buy you both of guys the beer.
I don't give a fuck, mate. I don't give a fuck. I got nothing to lose, you know.
Ja mam to gdzieś, mogę przegrać.
I got nothing to lose, everything to gain here. So I go in with like no stress, no cut weight.
Nie mam nic do przegrania, mam wszystko do wygrania.
Easy make weight for welterweight. So I just come in healthy, strong, and fight Boris.
Bez problemu zrobię walkę, bez problemu zrobię wagę, przyjechałem, nie będę musiał ciąć wagi, jestem gotowy.
And Saturday night, it'll all be done. And once we're finished, he's a likable guy, you know. But as I said, his boyfriend, I don't like him. I don't like the way he fights.
Jego nawet mogę powiedzieć, że lubię, ale jego chłopaka nie.
When it's not going his way, he gets dirty, you know. Just me, no one else, because he don't get takedown. But Boris is, he's more respectful, so I got to give him that. But he's sticking up for his boy, so I got to give it to him too, you know.
Muszę mu oddać, że okazuje mi więcej szacunku niż jego chłopak.
So,
Yeah, but Norman, you're too much about Gamrot. It.
oh yeah, don't worry here.
I mean, Saturday you're fighting him.
Don't worry. I fight. Yep. <laughs> Don't get it twisted that I ain't got my eyes on Boris.
That's what I'm saying.
Like 100%, I'm turning up the fight.
Nie zrozumcie mnie źle, jestem 100% skupiony na Borysie.
The only thing I'm not worried about is stress, cut and weight. That takes, I don't give a fuck who I'm fighting, to be honest.
Nie myślę o tym, co się
All right.
I don't give a fuck who I'm fighting.
wydarzyło wcześniej.
I'll fight the man, no problem.
Mogę z nim walczyć, walczę gdziekolwiek by przyszło mi walczyć.
Anywhere. I go anywhere more than any. I go Brazil 2 times. I fight Brazil, USA, even go to England.
Walczyłem 2 razy w Brazylii, latałem do innych krajów.
They boo me in England. Dublin, they boo me in Dublin because I'm from Northern Ireland up north.
Yeah.
Walczyłem w Dublinie i to też nie walczyłem
No one gives a fuck about you, you know.
Yeah.
u siebie, bo przecież jestem z
So we're stronger. I don't give a fuck, mate.
Okay.
Belfastu.
I lose, I don't give a fuck.
I'll shake a man's hand.
Mam to gdzieś.
Congratulations, Boris. But he has to get through me, so he better not take me lightly in this fight.
Pogratuluję Borysowi, jeśli wygra sprawiedliwie.
100%. He need to take me serious in this fight.
Ale niech nie myśli, że to będzie lekka walka.
Okay, last question, guys, to both of you guys. Jeśli wygrasz, Borys, czy robisz call-outa po walce, że walczysz, zawołasz kogoś do kolejnej walki? Call-out.
Nie, nie robię czegoś takiego.
Nie robię. Norman, if you win against Boris, did you call out somebody for the next fight? Do you have somebody in mind?
His boyfriend.
Like for...
I want his boyfriend again.
Jego chłopaka.
Okay, you want the boyfriend
Chcę walczyć z jego chłopakiem jeszcze raz.
His boyfriend again, yeah.
again.
Ale będziesz zbijał do 70.
I'm telling you, it's not his boyfriend.
Spytaj, czy zbija do 70. You will cut weight for the 70 again?
I will try to get him because I know,
You won't eat these cookies.
Tak, zrobię wszystko, żeby wrócić do kategorii 70 kg.
listen, I know, if I make weight, like if I go away to train somewhere, not stay at home, if I go to Thailand or USA, focus properly to fight Gamrot, I make weight and fight him for 5 rounds, I can guarantee you he will quit inside 5 rounds.
Jeśli będę mógł jechać do Tajlandii lub gdzie indziej i będę mógł się poważnie przygotować w 100% do rewanżu z Gamrotem, to na dystansie 5 rund wygram z nim.
And I think he knows too that Gamrot will quit because he can't take you down. He's just like, boom, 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 face. He don't hit hard, so I keep coming like a zombie. Don't stop, keep coming, keep coming, keep coming.
On mnie nigdy nie skończy. Nie ma ciosu i cokolwiek by się nie działo, to ja go złamię.
And he'll break. He will break in the fight. You know, that's all it is. That's my style of fight. Come forward, pressure, fight.
Taki jest mój styl walki.
Take a shot, give a shot.
Napieram, dostaję cios, oddaję cios.
Don't be a bully. I'm not a bully fighter. I don't bully, you know. You got some guys like to go forward, but then when it comes back on them, they don't like it.
Nie jestem taki jak inni, że jak ktoś mnie przyciśnie, to tego nie lubię.
I go forward, I go back, go forward.
Ja mogę iść do przodu, mogę iść do tyłu, potrafię wszystko.
I've been in all these situations, so I don't give a fuck. I'm coming to fight strong, strong fight on Saturday.
Mam to gdzieś, jestem twardy i
That's all you need to worry about.
I ja robię bardzo podobnie i dlatego ta walka będzie zajebista ogólnie.
taki właśnie będę w sobotę.
To na pewno będzie zajebista.
Tak.
Bro, all I'm saying is I'm keeping my fingers crossed for you because I'm definitely saying that, not saying, thinking, watching, feeling that you need that revenge against Gamrot.
Trzymam za ciebie kciuki,
I mean, you're really into that.
bo czuję, że potrzebujesz
Yeah, but I'm still going to get
So
tego rewanżu z Gamrotem.
him first.
bro, I'm wishing you all the best.
Thank you.
Życzę ci wszystkiego
For real?
Thank you.
najlepszego, naprawdę.
No jak?
Borys, Borys, tobie życzę oczywiście wszystkiego najlepszego.
<laughs>
May the best win, may the best guy win.
Niech wygra lepszy.
Fair and fucking square.
<laughs> Yeah.
I
Sprawiedliwie.
can buy the beer. We can.
I like the way you said that, fair and square. I like that. Very good. That's a very, very good point.
That's how you say.
Cieszę się, że to powiedziałeś.
That's how you say between gentlemen, and we are all gentlemen.
Mam nadzieję, że wszystko będzie sprawiedliwie.
But I'm the king of the jungle here with the big balls.
Wszyscy jesteśmy tutaj dżentelmenami.
Okay, guys, stare down. Wake up, Ajde.
Wstawajcie.
Let's go. Stare down.
Stare down.
I'm here. I like your socks, guys.
No.
Yo, can you, what's your, jaki masz numer?
44.
What's your number?
My room number,
Yeah,
<laughs>
429. Oh, sorry, feet.
the feet, yeah, the socks.
9, 9, 9.
Jaki jest numer twojego buta?
9, I got 10. Well, maybe I can have, can I have your socks, guys, by the way?
Czy mogę dostać twoje skarpetki?
No?
No problem.
Okay.
Nie? Nie? Dzięki.
All right, guys. I'm feeling like, you know. To the